To już koniec długich podróży z Wrocławia do Poznania. W sobotę 14 grudnia oddano do użytku trzy ostatnie odcinki trasy ekspresowej S5 o łącznej długości ponad 50 km. Przedstawiciele organizacji z Leszna i regionu spotkali się na świątecznym spotkaniu zorganizowanym przez Stowarzyszenie Centrum PISOP. Nieprzerwanie od 1952 roku leszczyńscy filateliści gromadzą się na dorocznym spotkaniu świąteczno-noworocznym. Udany sezon ma za sobą uczniowski klub sportowy Achilles w Lesznie. W popularnym Koniorze odbyło się uroczyste podsumowanie, które było już 24. w historii klubu. Rada Rodziców Szkoły Podstawowej we Włoszakowicach po raz trzeci zorganizowała bożonarodzeniowy kiermasz. Stoły uginały się pod ozdobami. Konwój Świętego Mikołaja, świąteczny jarmark i parada bohaterów bajek to atrakcje, które mimo kiepskiej pogody na Śmigielski Plac Targowy przyciągnęły w weekend całe rodziny. Wyjazd do Szamotuł na pewno mogą uważać za udany siatkarze UKS Dziewiątki. W weekend pokonali tam miejscowego Szamotulanina Szamotuły 3-1 i przywieźli do Leszna cenne 3 punkty. W 14. kolejce pierwszej ligi rywalem Timeout Polonii Leszno był Znicz Basket Pruszków. Biało-czerwoni wygrali po raz drugi na wyjeździe w tym sezonie, a wynik brzmiał 86-80.